Hej, jołka wszystkim! To mój kolejny filmik na moim kanale. Chyba wczoraj odcinka nie było, ale dzisiaj już jest. Dzisiaj będę nagrywała. Dodam sobie coś po prostu do listy życzeń i będę się pytała osób, czy mi po prostu coś kupią z tej listy, chociaż po jednej rzeczy. Zobaczymy, ile osób mi kupi, a ile nie. Na następny raz może zrobię z nobem to, bo na przykład sobie stworzę jakieś konto noba albo coś takiego i będę mogła pisać do tych osób. Oczywiście sobie weźmiemy, że nagrywamy. Okej. Napiszemy sobie nagrywam i te moje te. Ok, nagrywamy już i oczywiście sobie to dodamy. To sobie dodamy. I z włosów coś. Na razie na przykład tyle tylko, bo w sumie mi się trochę nie opłaca. Ok, i sobie te dodamy. I dodajemy sobie wszystko do listy życzeń. Ok. I teraz napiszemy do osób z VIP-em. Hejka, mam pytanie. Kupiłabyś mi coś z listy życzeń? Może napiszemy, że nagrywam. Nagrywam odcinek. Odcinek. Ok, zobaczmy, co odpiszę. I ta osóbka coś do mnie pisała, ale nie wiem co w sumie. Spoko, że nagrywasz. Spokojnie, jeszcze coś tam kombinujemy. Hej, okej, może pójdziemy sobie też do czatu i na przykład do kogoś napiszemy z czatu, bo może ktoś będzie chętny i mi coś kupi. Okej, robimy to. I w ogóle zgadnijcie co. Nie uwierzycie po prostu, co ja zrobiłam. Wczoraj sobie siedzę na MSP i zauważyłam chyba po 5 minutach, że ktoś mi się włamał na konto i wydał 20 diamentów. Wiem, ostrość nie może złapać, ale na pewno później wam pokażę na przykład gdzieś na końcu odcinka. Ale naprawdę, jestem tak wściekła na tą osobę, która mi się włamała na konto. Najlepiej napiszcie w komentarzu, może wy ktoś wiecie, że byłam jakiś dzień aktywna albo coś takiego, chociaż jak mnie nie było.
Napiszę sobie oczywiście na czacie, czy ktoś da coś z listy. Hejka. Da ktoś coś z listy, ponieważ nagrywam odcinek. Zbieram prezent. Wiem, napiszę może tak po prostu najwyżej. Okej, napiszemy sobie. Ciekawe, czy ktoś mi kupi. Zobaczymy. Okej, zaprosimy sobie tą dziewczynę. Ona ma w ogóle 7 level, a wygląda mi na tak z 19, coś takiego. Okej, nikt mi jeszcze nie odpisał, więc może do tej osoby sobie też napiszemy. Hejka, dasz coś z listy, nagrywam odcinek. Jakbym nie pisała, że nie nagrywam, no to w sumie by nikt mi nie dał tych prezentów, bo nikt po prostu nie da od tak prezentów jakiejś przypadkowej lasce. Jutro będzie odcinek może, ale jeszcze nie wiem. Może zrobię o nobie, coś takiego. Nikt mi nie odpisuje w ogóle jeszcze. No, napiszemy sobie do tej osoby, bo jest aktywna. Hejka. Dasz coś z listy. Nagrywam odcinek. Zobaczymy, czy ktoś mi da chociaż jakiś jeden prezent, bo jak nie, to masakra będzie trochę nudny. Możemy też się w sumie takich osób, które mają 9 level, ponieważ oni mają najwięcej chyba pieniędzy, nawet jak nie są ten VIP-em albo coś takiego, bo mogą sobie uzbierać na przykład przez ten czas tyle pieniędzy itp. Tu nikt mi raczej nie da, więc sobie pójdziemy do jakiegoś innego czatu, na pewno do VIP-ów sobie pójdziemy, może ktoś mi da z VIP-a, bo na pewno jakieś miłe osoby będą i będą takie miłe, że mi dadzą prezencik. Jeszcze od nikogo prezentu nie dostałam. To jest takie smutne. Hejka. Da ktoś coś z listy? Please. Ojej, ja te MSP zacina się tak, że to masakra. Chociaż nie dostaję w ogóle prawie. Ty. Nagrywam odcinek. Bardzo proszę. Okej, napiszemy sobie tak, może ktoś mi da to TT.
Patrzcie, ma tylko prawie słodkiego zwierzaczka. Bo może ktoś mi da ten prezencik, chociaż żebym jeden dostała na odcinku, a jak nie, to zaraz się zaloguję na tamte konto i będę sobie dawała prezenty. No, bez dance. Napisanie. Nie wierzę po prostu w to. Zaprosimy sobie ją. O 10 level. Zaprosimy ją. Okej, ja sobie tu wyjdę stąd lepiej. Dobra, loguję się na moje inne konto i sobie daję prezent. Tak to ja się nie będę bawiła. A, sakra. Jakie 8, co ja robię? MSP. MSP. Chciałabym chociaż jeden prezent dostać, bo w ogóle jeszcze od żadnej osoby nie dostałam tego prezentu. Jak chcecie jakiś, żebym wykorzystała wasz pomysł na odcinek, to możecie wszystko pisać w komentarzach. Dodam sobie to, to, to i to. I te włosy mi siostra kupiła, więc chciałabym to albo to. Ale najbardziej mi się chyba ta bluzka podoba. Okej, ja się zaraz zaloguję i może też porozdajemy te prezenty osobom i może mi coś oddadzą. Ej, i to jest za cry. <laughs> Dobra, po prostu dam jakiejś osóbce prezencik. Może coś mi da. Ta osóbka jest aktywna, więc możemy jej dać coś ładnego i wtedy może mi coś odda ładnego. Możemy jej dać w sumie... Co mam jej dać? Dobra, idziemy sobie dalej. Może coś z animki, animacji, bo w sumie mam dużo. To będzie też mieszany filmik, bo będę, albo oni będą mi dawać prezenty, albo ja im raczej. Jeżeli chcecie konkurs na to konto, piszcie w komentarzach, kto chce być na tym konkursie i wtedy zrobię ten konkurs albo losowanie na odcinku. Czekajcie, jednej literki zapomniałam. Kurde no. Czekajcie, czy ja zmieniałam hasło? Zobaczcie, czy dobrze nazwę w ogóle napisałam. Dobrze napisałam. Hasło mi nie pasuje. Ktoś mi się włamał na konto. Czekajcie chwilę. Chwilka. Mój profil. Nie, przyjaciele. Ktoś mi się chyba włamał na konto. Jeden minus temu, że alpaczka to ja. Ale dobra, szybko wyszukujemy to konto.
Aha, ktoś stworzył konto. Jestem tak przebrana, jak byłam? Zobacz, tak byłam. Kurde, co ja mam z tym myt? Ktoś mi się włamał na konto. Chyba już wiem, jaka będzie nazwa tego odcinka. Ktoś mi się włamał na konto, bo nie pasuje mi hasło. Dobra, niech będzie. Dobra, dasz mi prezencik? <laughs> Dasz preza. Nagrywam. Znowu nagrywam. Znowu piszę dużymi literami, znaczy literami, bo znowu nie wyłączyłam tego do dużych liter, więc sobie teraz wyłączam to, bo to jest jakiś skandal. Chciałabym, żebym odzyskała te konto. A chciałam wam zrobić w ogóle losowanie na te konto. Jeżeli teraz nie będę mogła się zalogować, no nazwę dobrze wpisuję. Chyba że hasło źle wpisywałam. Może z dużej wpisywałam. Tak, może z dużej, a już się tak przestraszyłam. Ach, dobra, jednak nie będzie tego odcinka, że ktoś mi się włamał na konto, po prostu się przestraszyłam. Jezu, zawał. Ja po prostu myślałam, że ktoś mi się włamał na konto i zmienił hasło w ogóle, czajcie to. Damy jej prezencik, bo mnie zaprosiła. Dobra, czekajcie, znajdę coś ładnego. Czekajcie, znajdę coś ładnego w sumie. W sumie nie noszę tych włosów, więc mogę jej oddać te włoski. Dobra, ja się zalogowałam na te konto, ale się naprawdę przestraszyłam, ja teraz nie żartuję. Ja taki zawał miałam, że to masakra. Jak słyszycie jakieś trzaskanie oknami, to moja mama zamknęła oko. Więc no. Wiecie, ja bym chciała w ogóle, mogę wam zrobić taki czasami filmik, na przykład, że 7 rzeczy, które chciałabym, żeby zmienili na MSP. Tak. I będzie dobrze wtedy. No w sumie nikt mi nie chce dać prezentu, więc sobie sama dam <laughs> parę prezentów. Może na następny odcinek mi ktoś da jakieś ładne prezenty. Bo ja nie mam. Znaczy mam ładne ciuchy, ale chciałabym od kogoś prezencik, a nikt mi nie chce dać. Damy sobie to.
Okej. I damy sobie może jeszcze dwa prezenciki i jeszcze damy komuś grafki, grafy dwa i zakończymy ten odcineczek. W ogóle to będzie chyba hit tego odcinka, bo to masakra. Okej. No, później sobie je otworzę poza odcinkiem, damy jej grafa. Grafik leci sobie do niej. Nikt mi nie chce dać prezentu. Jak zbierasz level, to no po prostu mogę ci dać tego. Co 15 minut mogę dawać, to jednak nie dam aż dwa. Po prostu jeden dam. Okej, chyba zakończymy ten już odcinek, więc do następnego odcinka. Wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka. Tym bardziej, że na TikToku jeszcze trochę i będzie nowy odcineczek, może z Movie Star Planet. Okej, widzimy się jutro albo pojutrze, nie wiem, jeszcze wam wszystko napiszę. Okej, to pa pa! Czekajcie, że... To pa!